W podcaście o prawie ze Szczecina regularnie rozmawiamy o sprawach dotyczących gospodarki, spraw cywilnych, społecznych, czy ogólnie na tematy związane z prawem w kontekście naszego miasta i w opinii szczecińskich prawników. Mecenas Marek Jarosiewicz z kancelarii Wódkiewicz-Sosnowski regularnie jest naszym gościem. Tak jest też dzisiaj. Panie mecenasie, witam ponownie.
Dzień dobry.
I nie ukrywam, że dzisiejszy temat związany będzie w dużej mierze z jednym z tematów, który poruszaliśmy kilka miesięcy temu. Chodzi o sytuację na rynku budowlanym w kontekście przedsiębiorców, którzy swoje prace wyceniali na konkretną kwotę, ale przyszła wojna, przyszła inflacja, przyszły problemy logistyczne i nagle okazało się, że wycena z roku 2020 albo nawet 2021 dzisiaj jest już nieaktualna. Panie mecenasie, co się w tym temacie zmieniło i czy ustawodawca w jakiś sposób ułatwia życie przedsiębiorcom, czy nie?
Zmieniło się i dużo, i mało. Mało w tym znaczeniu, że już parę miesięcy temu co najmniej mówiliśmy o tym, że wykonawcy mają spore szanse, żeby powalczyć o waloryzację swoich wynagrodzeń, tak mówiąc w dużym skrócie, chociażby na podstawie przepisów ogólnych prawa cywilnego. Natomiast zmieniło się dużo w tym znaczeniu, że nasze stanowisko zyskuje coraz więcej argumentów na swoje poparcie i to takich bardzo poważnych argumentów, bo raz, że za tym stanowiskiem zaczyna stać praktyka szeregu zamawiających i to takich dużych, instytucjonalnych zamawiających, jak na przykład Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, która latem zwaloryzowała co najmniej kilkadziesiąt umów z wykonawcami, które zawarła. Pojawiają się stanowiska tak poważnych instytucji i tak ważnych, jeśli chodzi o praktykę obrotu instytucji, jak na przykład Prokuratoria Generalna Skarbu Państwa czy Urząd Zamówień Publicznych, które w swoich opiniach, w swoich wytycznych wskazują na potrzebę waloryzacji kontraktów. No i zmiana, która <clears throat> jest w tym momencie wciąż procedowana, to jest zmiana legislacyjna. Tu może akurat nie do końca jeszcze w pełni satysfakcjonująca, bo wykonawcy, myślę, liczyli na to, że pojawią się przepisy, które będą przewidywały obowiązek waloryzacji. Tak się niestety nie stało, natomiast weszły przepisy, które dają szersze możliwości waloryzacji, to jest raz, potwierdzają możliwość waloryzacji, to jest dwa, a trzy, skracają okres umowy w reżimie zamówień publicznych, przy której obowiązkowa jest w samej umowie klauzula waloryzacyjna z 12 do 6 miesięcy.
Z jednej strony więc ustawodawca jest świadomy sytuacji na rynku, ale z drugiej strony wychodzi przedsiębiorcom nie naprzeciw, a tak powiedzmy w pół drogi.
Tak, bardziej myślę, że te działania są wykonywane nie rękami samego ustawodawcy, tylko różnego rodzaju instytucji W szerokim rozumieniu państwowych, typu właśnie Prokuratoria Generalna Skarbu Państwa, na przykład GDDiK, czy Urząd Zamówień Publicznych.
No, wynika to z tego, że te instytucje prowadzą na co dzień inwestycje i Generalna Dyrekcja wie, że jeżeli nie będzie dobrze płaciła swoim podwykonawcom, to tej autostrady, drogi krajowej czy innej inwestycji nie wykona. Pytanie tylko, panie mecenasie, czy możemy traktować te podane przez pana przykłady jako kazus, który będzie można odnieść jeden do jednego dla inwestycji samorządowych albo dla inwestycji prowadzonych przez podmioty komercyjne?
To znaczy jeden do jednego w naszym systemie prawnym nigdy nie ma takiego przełożenia, bo nie mamy systemu precedensowego w Polsce. Natomiast są to bardzo istotne argumenty, które uważam w każdego rodzaju sprawie dotyczącej waloryzacji należy podnosić i które my również w naszej kancelarii podnosimy, reprezentując różnych wykonawców, no, pokrzywdzonych tak naprawdę tą sytuacją. Bardzo z dużą satysfakcją nasi klienci przyjęli na przykład to, co napisała Prokuratoria Generalna Skarbu Państwa. Bo <clears throat> jeszcze do niedawna szereg zamawiających bronił się przed waloryzacją umów, bronił się przed tym, żeby dokonywać jakichkolwiek zmian, twierdząc, że no, po pierwsze w naszej umowie nie mamy klauzuli waloryzacyjnej, więc w ogóle o czym to mówimy, a po drugie, że no, gdybyśmy się nawet zgodzili na to, zawarli jakieś porozumienie waloryzujące wynagrodzenie, to ktoś mógłby nam zarzucić niegospodarność. Proszę bardzo, mamy stanowisko prokuratorii, mamy stanowisko Urzędu Zamówień Publicznych, który po pierwsze mówi, że nawet kiedy takiej klauzuli nie ma, waloryzować można na podstawie przepisów ustawowych. Po drugie, kiedy nawet taka klauzula jest, ale powiedzmy zawiera bardzo duży limit waloryzacji, przewidując, że można waloryzować, ale na przykład nie więcej niż 2% wynagrodzenia. No to to jest tak naprawdę zupełnie nieadekwatne do warunków rynkowych. I tutaj te instytucje, o których mówię, właśnie idą w sukurs przedsiębiorcom, mówią, że jeżeli klauzula jest niewystarczająca, to znowu na podstawie przepisów ustawowych możemy waloryzować ponad nią. I wreszcie po trzecie, tak naprawdę, czyli no ta trzecia kwestia, która w moim przekonaniu jest bardzo istotna, tego rodzaju instytucje potwierdzają, że w wielu przypadkach nie tylko, że waloryzacja nie będzie przejawem niegospodarności, mało tego, takim przejawem niegospodarności mógłby być właśnie brak waloryzacji, bo ten brak doprowadzi z jednej strony do szeregu procesów, gdzie dojdą znaczne koszty, które jednostki samorządowe, jednostki państwowe będą musiały ponosić, a dwa, może doprowadzić to nawet do zrywania kontraktów i poszukiwania nowych wykonawców, którzy zażyczą sobie znacznie większych wynagrodzeń. Więc tak, w tym kontekście uważam, że można to odnosić do zamawiających zarówno państwowych, jak i samorządowych.
No, jest to rzeczywiście dość istotne, bo pamiętam nasze rozmowy sprzed kilku miesięcy, kiedy to samorządy tłumaczyły się właśnie wspomnianą niegospodarnością jako czymś, co może być im zarzucone, jeżeli będą ulegały prośbom przedsiębiorców, którzy no, przyznawali wprost, że te budżety im się nie spinają. A to, co pan mówi, czyli te klauzule związane z koniecznością waloryzowania świadczeń, to nie tylko kwestia budowlana, ale też kwestia coraz częściej nawet umów o pracę zawieranych pomiędzy pracownikami a pracodawcami. Zresztą o tym też w ostatnim czasie na naszym blogu pisaliśmy, zresztą niejednokrotnie. Panie mecenasie, czy możemy powiedzieć, że przedsiębiorcy mają więc nowe oręże w dyskusjach z samorządem i czy to już się sprawdza w praktyce?
Tak. Zdecydowanie mają. Zdecydowanie mają i powinni z tego oręża korzystać. No, z przykrością muszę powiedzieć, że wielu spośród przedsiębiorców nie jest tego świadomych i nie zdaje sobie z tego sprawy i można powiedzieć, że no, przeżywają szok, kiedy przychodzą do naszej kancelarii i no, prowadzę z nimi taką rozmowę i nagle się okazuje, że no, można było tutaj zrobić dużo więcej. A jeszcze jedna rzecz, którą chcę dodać i na którą przedsiębiorcy muszą bardzo uważać. Z orzecznictwa wynika pewna istotna zasada. Jeżeli dana robota, jeżeli dana inwestycja czy dane zadanie zostało zakończone i umowa została zrealizowana ze skutkiem jej wygaśnięcia, niestety zamyka się droga do dochodzenia waloryzacji. Jest na to pewien sposób, który również wynika z tego, co mówi Sąd Najwyższy. Mianowicie, jeżeli dokonujemy odbioru końcowego, jeżeli dokonujemy rozliczeń, przedsiębiorca powinien oświadczyć jednoznacznie i kategorycznie, że zapłata, którą otrzymuje, ta zapłata wynikająca z literalnej treści umowy, jest przez niego uważana za zapłatę wyłącznie częściową, ponieważ uważa on, że wynagrodzenie, które będzie przywracało ekwiwalentność między stronami tego stosunku umownego, powinno być znacznie wyższe. I takie oświadczenie daje furtkę, nawet jeżeli sama robota, jeżeli same zadanie zostało wykonane, daje to furtkę do tego, żeby takiemu wykonawcy można było pomóc w przyszłości i dochodzić tej waloryzacji, że tak powiem, no trochę wstecz patrząc, tak? Natomiast no, wielu spośród właśnie niestety klientów, którzy tutaj trafiają, nie miało tej świadomości i zgłasza się w momencie, kiedy jest już za późno. Także na to absolutnie muszę uczulić i podkreślić i dodać do tego 3 wykrzykniki, bo jest to bardzo ważna zasada.
Panie mecenasie, to jest zasada, która ma główne zastosowanie w przypadku przedsiębiorca-samorząd, czy także przedsiębiorca-przedsiębiorca. I tutaj pytam o sytuację inwestycji infrastrukturalnych, ale także coraz większej liczbie inwestycji deweloperskich, które są albo zatrzymywane, albo bardzo mocno weryfikowane, bo nagle okazuje się, że wykonawca oczekuje bardzo jasnych, nowych zasad płatności, na które inwestor nie chce się zgodzić.
To ma zastosowanie do każdego rodzaju stosunków, do każdego rodzaju umowy o roboty budowlane, nie tylko zamawiającym instytucjonalnym. A więc w każdym wypadku odpowiednie oświadczenie, odpowiednie zastrzeżenie musi być złożone, żeby tą furtkę sobie zachować.
To jakich spraw jest więcej i które sprawy są trudniejsze?
Więcej jest spraw z zamawiającymi publicznymi, czyli z zakresu zamówień publicznych, z zakresu ustawy PZP.
Natomiast wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy trudniejsze są chyba sprawy deweloperskie, aczkolwiek mam tutaj na myśli sprawy deweloperskie w relacjach między deweloperem a klientami. Bo takie sprawy też zaczynają się pojawiać i deweloperzy też zaczynają, nie bez powodu zresztą, zgłaszać, że no inwestycje, które rozpoczynali 2-3 lata temu i które w tym momencie były przez nich kalkulowane, w rzeczywistości okazują się znacznie droższe. I bez jakichś dodatkowych kosztów, bez pokrycia tych dodatkowych kosztów, może być tak, że cała inwestycja będzie zagrożona. I tutaj tak naprawdę rzeczywiście no, sytuacja jest dosyć problematyczna, bo z jednej strony nabywca takiego lokalu deweloperskiego jest chroniony mocniej przez ustawę, ale taki deweloper też w moim przekonaniu nie może pozostać zupełnie na lodzie i musi być do pewnego stopnia no, też chroniony stosowaniem tych przepisów natury ogólnej.
Myślę sobie, że niejedną rozmowę o deweloperach jeszcze nagramy w naszym podcaście, bo na tym rynku całkiem sporo się dzieje.
Z pewnością.
Niemniej jednak podsumowując już dyskusję na temat sektora budowlanego, czy możemy powiedzieć, oczywiście nie wymieniając nazw firm, w jakiej kondycji są te firmy sprzed miesięcy, o których rozmawialiśmy, które wtedy trafiały do państwa kancelarii i bardzo często mówiły, jeżeli nie będzie porozumień, to będziemy dopłacać.
Mhm.
Jeżeli nie będzie porozumień, to być może będziemy schodzić z placu budowy. Nie było w dyskursie tak wielu przypadków drastycznych, żeby firmy podejmowały te tematy albo żeby wprost schodziły, co nie zmienia faktu, że pewnie za kulisami działo się całkiem sporo.
Mhm. Tak, dzieje się całkiem sporo i też ta sytuacja przedsiębiorców jest różna. Można powiedzieć, że no, ratują się jak mogą. To znaczy na pewno na ich korzyść działa to, że w poprzednich kilku latach sytuacja w branży była dosyć dobra, więc no, część większych zwłaszcza wykonawców dzięki temu jest w stanie przetrwać. Inna część ratuje się na przykład sprzedażą części majątku firmowego albo zaciąganiem zobowiązań kredytowych. A jeszcze jest inna część klientów, którzy no, z powodzeniem swoich racji dochodzą, bo też tak naprawdę no, trzeba powiedzieć, że w zależności od tego, z jakim zamawiającym, z jakim kontrahentem się współpracuje, no to też jest różne podejście do waloryzacji. Niektórzy mają większe szczęście, niektórzy mniejsze, jak to w życiu niestety. To znaczy są zamawiający, nawet samorządowi, którzy niejednokrotnie rozsądnie do tematu podchodzą i dochodzą do mnie słuchy, że już w wielu przypadkach zostały zawarte porozumienia rozkładające ciężar tych dodatkowych kosztów w stosunku 50/50, co uważam, że jest rozsądnym rozwiązaniem w sytuacji, kiedy jednej ze stron nie można przypisać winy za to, że na przykład doszło do opóźnień i te opóźnienia spowodowały, że roboty były wykonywane po znacznie wyższych stawkach, bo wtedy sytuacja wygląda trochę inaczej. Natomiast w takim standardowym układzie, kiedy nikt tu nie zawinił, a po prostu przyczyna wynika z tej sytuacji nadzwyczajnej, 50/50 to jest rozsądne rozwiązanie.
Ale niestety są też zamawiający, którzy mówią 0% i nie ma żadnej dyskusji, a jak chcecie, to idźcie sobie do sądu. No i oczywiście część musi iść do sądu. Rozpoczynamy takie procesy. No jest oczywiście wciąż bardzo wczesny etap, bo to są zdarzenia z tego roku, więc nawet jak pozwy są składane, no to niestety realia są takie, że troszeczkę to musi potrwać, zanim one zostaną prawomocnie zakończone.
Podsumowując więc, jak pan, panie mecenasie, przewiduje, jaki to będzie kwartał dla sektora budowlanego, zarówno tego publicznego, jak i prywatnego? Mówię oczywiście o czwartym kwartale roku 2022. Widzimy bowiem, że w gospodarce zaczyna się robić gorąco.
Tak.
Zresztą gorąco jest od wielu miesięcy, ale chyba ten sektor inwestycyjny powoli zaczyna wysyłać w świat sygnały, że się dzieje.
Tak, no będzie to ciężki czas, na pewno. To co do tego nie ma złudzeń. Inflacja, ceny energii, ceny paliw, no to jest wszystko to, co w bardzo istotnym stopniu dotyka zwłaszcza branżę budowlaną, z którą ja pracuję na co dzień. I widzę, że ten ciężar, który jest na barki przedsiębiorców nakładany, jest coraz większy i coraz trudniej jest im funkcjonować. Wiele z tych spraw, które do mnie trafiają, no, zaczynają być przedstawiane na zasadzie być albo nie być. To znaczy, jeżeli wygramy, to przetrwamy, ale jeżeli nic z tym nie zrobimy, no to niestety będziemy musieli się zamykać. Także no to są takie trochę już podbramkowe sytuacje, z którymi mamy do czynienia. Ja ze swojej strony staram się patrzeć optymistycznie i tego też wszystkim wykonawcom, wszystkim przedsiębiorcom życzę. No, trzeba przetrwać jakoś niestety do tej wiosny i mieć nadzieję, że potem będzie lepiej.
I tak jak mówił nasz gość, korzystać z opcji prawnych, jeżeli takie się pojawiają, a w przypadku sektora budowlanego trochę tych nowości jest, które warto sobie zaktualizować. Mecenas Marek Jarosiewicz był gościem naszego dzisiejszego podcastu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo i do usłyszenia.